Witajcie. Pod koniec września na tych trzech grządkach wysiałem rzodkiewkę. No niestety widzę, że tej sarny zaczęły się dość mocno interesować. Są ślady. Podgryzają liście, no i niestety wyrywają. Więc postanowiłem troszeczkę sobie zebrać do domu tych może nie za dużych, no ale już takich powiedzmy możliwych do zjedzenia, przynajmniej dla smaku. No i co? Mogłem posiać je z tydzień, może 2 tygodnie wcześniej. Wtedy zapewne byłyby fajniejsze. A tak to no taka kuleczka wielkości powiedzmy paznokcia. Nie są duże, ale efekt jest. Tutaj się staram wymacać jakieś takie większe. Niestety one tak nierówno wschodzą, bo widzę, że tutaj o, dopiero wychodzą na wszystkie wsiane. No shorta wrzucałem 23 września. No tutaj to tak najsłabiej wyszły. No ale też miałem mieszankę nasion różnych, starych, nowych. No tak naprawdę wrzuciłem to do jednego pojemnika i wymieszałem po prostu. O, ta jest taka nawet, nawet ładna. No tutaj te sarny i dziki mi zaczęły coraz mocniej szkodzić. Nie tylko w tym, bo też rozrzucają kompost. Drzewka podgryzają zimą. Więc chyba nadszedł czas budowy jakiegoś płotu. Na razie może nie jakiegoś wielkiego. Bardziej będę celował w po prostu siatkę leśną. O, tutaj taka wyrwana. No wezmę już, bo to nie ma co zostawiać. Zbioru może nie ma jakiegoś oszałamiającego. No ale też no ten okres czasu, w którym to rosło, nie był jakiś wybitnie ciepły, więc nie miały tak szansy po prostu rosnąć. No tak postaram się je ułożyć, żeby było widać. O.
Wiadomo, że w sklepie większe, ale tutaj przynajmniej jakaś satysfakcja z tej uprawy jest. O, to jeszcze sobie weźmiemy. O, i taki dzisiaj będzie zbiór. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.